Przyszłam sobie dzisiaj na Jaworzynę Krynicką, bo to podobno ostatni dzień, kiedy będzie działała platforma. I dobrze zrobiłam, bo pięknie dzisiaj Tatry widać. A tu jakaś baba śpi, <laughs> zamiast podziwiać widoki. O, czy to czasem nie jest pani Gienia? O kurde. Halo? Dzień dobry, pani Gieniu, co pani tutaj robi?
O! Dzień dobry, pani Grażynko. Przyszłam sobie. A pani co tu robisz?
Mówi pani, co taki piękny widok, a pani tu śpisz?
Ja nie spałam.
Jak to nie spała? Przecież widziałam, że pani śpi.
Kto by spał? Pani takie widoki, kto by spał?
No właśnie, pani Gieniu, pani Gieniu, aż wstyd.
Pani się czepiasz?
Ale fajnie, że tak rano tutaj sobie przyszłam, bo Tatry widać.
Nie. Tak.
Pierwszy raz tak wyraźnie Tatry.
Widać.
Ale ja nie wiem, pani Gieniu, ja dzisiaj zegarka nie wzięłam. Która to godzina będzie?
Aha. Pani Grażynko, jest 93:11 zdaje się.
No to widzę, że pani tam trochę się coś przyśniło, jak pani tak spałaś. Coś, nie ma takiej godziny.
Jak to nie ma pani takiej godziny?
No nie ma takiej godziny jak 93. A pani dobrze ma ten zegarek założony?
A dobrze, mam zegarek założony.
Pokaż pani.
Co się pani czepiasz teraz zegarka?
Nie, do góry nogami pani. Do góry nogami pani założyła, pani Gieniu. Pani se zdejmie i założy dobrze, to pani powie mi, którego... Albo pani mi pokaże tak, to będę wiedziała. O, właśnie, widzisz, pan podpowiada, 11:37 jest.
Ja nie mam. Proszę pana, jest 73:11. No przecież i ewidentnie.
Nie, pani Gieniu, źle pani ma zegarek założony i nie da sobie pani wytłumaczyć tego.
Pani najpierw się czepia, że ja śpię. Potem pani, że mam zegarek do góry nogami.
Tak jest, bo wszystko, co mówię, jest dobrze.
No, no, pani jesteś jak ci z telewizji. Oni tak samo się czepiają.
Tak.
A wiesz pani co?
No.
Wojna ma być.
<gasps> Tak?
Trzecia światowa.
Aha, i dlatego pani tu dzisiaj...
Pani nie oglądasz?
A właśnie, pani Gieniu, benzyna taka droga, to stać było panią tutaj podjechać do tej Jaworzyny?
Pani Grażyno, ja mam emeryturę i zaraz dostanę 13, 14 i 18.
No.
Panie, ja mam tyle emerytur, że ja sobie jeszcze na paliwo mnie stać.
Aha.
A drogie jest, a pani, jak ja chcę sobie zaszaleć, prawda?
Aha, bo trochę drogie jest, nie? No.
No, to ja sobie jadę na Orlen, kupię se hot doga.
Mm. Tak.
Wiesz pani, ja sobie zeżrę tego hot doga, jak tak chcę, wiesz pani, tak, że coś tak na bogato, prawda? To te hot dogi na Orlenie sobie pani żrę, prawda? I ja sobie pani podjadę na ten taki, co się tankuje.
Mm.
No, pani, i ja udaję, że cały czas leję to paliwo. A niech wiedzą, że Gienka nadziana jest, co nie?
To sprytnie.
No i pani, ja sobie tak spędzę taki dzień na tym Orlenie, pani kochana. Przyjadą sąsiady jakieś, pani, podjeżdżają.
No i wychodzi ten facet, wiesz pani.
No.
No, ten taki co, zatankować, zatankować, prawda?
No.
A oni mówią, że nie, że oni tylko oglądają. No, pani, teraz to jak kogoś stać, to nie do galerii pani, to trzeba na stację benzynową pani pojechać.
Aha.
No.
I akurat na Orlen.
No, na Orlen najlepiej, bo tam hot dogi pani, o majtek, fajne ma takie sosy, te pani 18 wysp dobry jest pani, ten sos. Pani se weź 18 wysp, pani, zeżresz sobie pani takiego hot doga, jak pani dostajesz 18 emeryturę, to pani se przeznacz.
Aha. Kto pani mówi, że kto ma?
O majtek.
To... Aha, on ma.
No, pani se zeżresz tego hot doga na 18 emeryturę, pani się już cieszyła.
Mhm.
Patrz pani, ludzie się schodzą.
Ale ludzie się, no właśnie.
Tak.
A pani tutaj takie brednie wygadujesz.
Pani, bo wojna ma być. Trzecia światowa, pani ministru gadał. No, dlatego ja jeszcze zanim ta wojna pani się zacznie, tak na poważnie, zbrojnie, no, światowa wojna ma być trzecia.
Tak? Ale taka normalna światowa wojna? Z czołgami, z armatami.
No na pewno. Pani widziałaś wojnę bez czołgów i bez armat?
No ja żadnej jeszcze nie widziałam na szczęście.
Tak, mówią, że retoryka jest wojenna naszego kraju i że będzie ta wojna.
Aha.
I pani, ja sobie pomyślałam, że ja jeszcze młoda jestem, prawda? W kwiecie wieku Gienia jest, to ja jeszcze sobie co nieco zobaczę.
No. No właśnie. A pani Gieniu, widzi pani, tam na dole jest taka wieża widokowa.
I przyszłam sobie. Wieża, ja tam idę, pani Grażyno.
Tak? Idziesz pani?
Leziesz pani?
No właśnie, ja miałam taki plan, żeby sobie jeszcze skoczyć dzisiaj na tą wieżę.
Na tą wieżę?
Zobaczyć, co widać stąd, a co stąd.
To pani poleziemy, a masz pani na bilet, czy pani chce, żeby pani kupić?
Właśnie, tutaj mnie 15 zł to kosztowało, żeby tutaj wleźć.
No właśnie. Pani, no to dobra, to ja pani postawię, a potem pani postawisz ze 2 litry wachy.
Aha, no tak, trzeba będzie do domu wrócić jakoś.
No, trzeba do domu wrócić, do chałupy jakoś.
Mhm.
No, pani, to my sobie jeszcze pozwiedzamy przed tą wojną co nieco.
Mhm, tak jest.
To my lećmy, bo wiesz pani, co ludzie się gapią, prawda?
No, jak zwykle na nas, pani Gieniu.
No.
Pani to taką siarę robisz, że...
Pani, wyłącz ten telewizor, ja sobie będę ten. Tu się będę pani gapiła. Pani, daj 2 złote.
<laughs> No dobra, to szukam drobnych.
Masz pani 2 złote? Daj pani 2 złote, albo pani nie.
Zaraz zobaczę.
Zaoszczędzimy. Przecież ja i tak dobrze widzę wszystko, co jest z tyłu.
No właśnie, pani ma już plusy, to pani...
Ja się tylko tak pogapię. To pani mnie... Pani...
Jak przez lornetkę.
Czekaj pani. Kręcisz pani to?
No cały czas.
Pani kochana. Pani nagrywa i Gienia się gapi, dobra?
Dobra.
Dobra, ja pomacham do tych psychofanów. Cześć psychofani, dawno mnie nie było, tu Gienia. Jestem turystycznie na takiej platformie widokowej na górnej stacji Jaworzyny. I teraz już wrzuciłam tu 2 złote, prawda? I teraz sobie pooglądam, stać mnie. Patrzcie się.
O, jak widać, co?
O, wszystko widzę. Szkoda, że nie widzicie, jakie widoki. Kochani, oj, oj, oj. Pani kochana Grażynko. Pięknie widać, słuchajcie. Przyjedź tatu, 15 zeta jest za bilet, 2 litry wachy w przeliczeniu. To nara, no potem.
Pani Gieniu, daleko jeszcze na tą wieżę, bo idziemy, idziemy. Co tam pani ma?
Pani Grażynko, znalazłam broń.
Tak? Faktycznie.
Tak, pani, to się nazywa proca. Pani nie wiem, czy pani znasz.
Mhm. Znam, tylko gumek nie ma.
Gumkę się weźmie od majtki jakieś. Tam majtki pani masz, czy stanik, prawda?
Aha, no tak. No to parę mam takich, no.
Założysz, pani, będzie ta wojna.
No.
Trzecia światowa, to pani przyjdź do mnie.
No.
Pani, będziemy się bronić.
Aha.
Tak, będziemy pani, weźmiemy sobie nabojów. Przecież tego mamy dużo na podwórku, prawda?
No chyba pani.
I będziemy pani się bronić, o tak.
Aha.
Nie poddamy się tak łatwo, bo na wojnie to trzeba naprawdę być silnym.
No to fajnie. Trzeba być przygotowanym.
Tylko najlepsi przetrwają, pani Grażynko, także pani się pilnuj, Gieni, to pani nie zginiesz, nawet na wojnie pani.
Mhm. Mhm. Ale to dla mnie musi pani jeszcze znaleźć taką procę.
Pani za mnie się schowasz, pani nawet nie umiesz trafiać, strzelać pewnie, pani Grażyno, pani masz cela?
Aha. Jak kaczka z wesela.
No, jak baba z wesela, pani wyłącz to, pani idziemy.
A pani Gieniu, jak się ta wojna skończy, to można z powrotem tą gumeczkę do majtek, nie?
No pani se wciągniesz, przecież szkoda gumki wyrzucać.
No to ja tak myślę właśnie.
Pani zwariowałaś, durnowata pani jesteś, chodź pani na wieżę.
No idziemy, idziemy. No, weszłam sobie na wieżę widokową nad Słotwinami, patrzę, a tu Gienka znowu udaje, że 5 zł wrzuciła. Co tam, pani Gieniu?
Pani mnie nie strać. Pani tu po piątaku.
No, widzę, widzę. No widzę, pani tam guzik widzisz, że tak powiem.
Drożej tu jest, ale nie stać, prawda?
Tak, tak, tak.
Ja tu wrzuciłam piąteczkę.
Mm.
No, se popatrzę.
Pani Gieniu, bo ja chciałam panią o coś spytać.
Pani, ja podziwiam widoki, a pani tylko byś pytała, co pani chce.
O, ta pani śpisz przeważnie na tych wycieczkach, a nie widoki pani podziwiasz.
Tak, pani Grażyna.
Chciałam spytać o pani męża, Bogdana, coś pani dawno o nim nic nie mówiła.
Tak, pani kochana, pani, on dookoła świata pojechał, w Skierniewicach utknął.
Pojechał, no już dawno. No a to już dawno było.
Tak, ale go z tych Skierniewic tam poprzewozili, pani kochana, on jest w Tokio.
<gasps> To daleko.
Daleko.
A nie boi się pandemii?
Pani kochana, do mnie dzwoni.
No.
Mówi, Gieniucha, chyba wracał. Ja mówię, ty teraz nie możesz wracać, Bogdan, wojna ma tu być.
No.
No, trzecia światowa, ty Bogdan tam zostań w tym Tokio. Pani, tylko ja się boję. Bo ja mówię, Bogdan, ty nosisz za maskownicę, prawda?
No.
No, bo pani z tego Tokio to daleko, do Wuhanu.
No, trochę kawałek, bo to inne państwo jest, pani Gieniu.
Aha, to się tam nie zarazi pandemią społeczną, bardzo niebezpieczną, prawda, wirusem korony.
Tak. Nie. No nie. Nie, znaczy może się zarazić, ale do Chin to jeszcze kawałek tam.
Aha. Aha, to w tym Tokio jest bezpieczne. To ja mówię, Bogdan, to ty siedź w tym Tokio, prawda? Jak tu ma być wojna, to chociaż ty się ocalejesz, prawda?
A pani Gienia podziwia panoramę.
Tak, tu pani Grażyno, panoramsko jest rozpisane dla takich, co ja, nie wiedzą, prawda, co gdzie jest, co se czytają.
No. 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 A pani Gieniu?
Tak.
A to jak troszeczkę łażę, łażę i już taka głodna jestem. Ma pani jakiś pomysł na to?
Jak zwykle pani żreć się chce. Ledwo pani wlazłaś na drugą wieżę.
No. Ja już, pani Gieniu, wlazłam na drugą wieżę, no właśnie.
No, pani Grażynko, to ja co mogę pani zaproponować? Hot doga na Orlenie. Pani chcesz?
O, no nie wiem.
Zeżresz pani?
Takie trochę niezdrowe, no ale co, darowanemu koniowi.
Żresz pani hot dogi na Orlenie. Teraz to jest zaszczyt, prawda? Na Orlenie se przystanąć i zeżreć albo zatankować.
Mhm. A pani Gieniu, jak pani tak ciągle na ten Orlen tam, bo to pani widzę, że ma jeden temat teraz, Orlen.
Tak. Tak,
Ze względu na tą cenę benzyny, czy nie wiem.
ja po prostu chcę uchodzić za bogatą. <laughs>
A jak pani tam ciągle udaje, że pani tankuje, tak jak tutaj udaje pani, że pani ogląda sobie z lunety, to tam pani nie pogonią z tego Orlenu?
Tak. Pani kochana, oni mnie to znają.
No to wyobrażam sobie.
Tak, oni mówią, chodź Gieniusia, herbaty się napijesz, odpoczniesz, ręka ci trochę odpocznie od trzymania tego nalewaka, prawda?
Aha.
No, robią mi pani tam herbatę, częstują nieraz kanapką, bo ja to tylko mam tak pani na jednego hot doga.
A. Mhm.
No, bo ja 2 litery muszę pani trochę wlać, żeby do domu wrócić.
No tak.
No, a potem jadę sobie, jak mam handrę, prawda, mam zły humor, to ja se pojadę na Orlenie, postoję.
<laughs> No. Depresja to się teraz nazywa nowocześnie.
Tak, desperatos, to ja se postoję pani na tym Orlenie, poudaję, że se powlewam, ludzie mi zdjęcia pani trzaskają, robią, to jak pozdrawiam, niby cały czas nalewam, prawda?
Mhm. I od razu lepszy humor.
I mam humor, jakbym od fryzjera wyszła. A właśnie, bo moja fryzjerka, psychofanka, mówi, że też ogląda.
Mhm. No. Aha.
No, mogę ją pozdrowić, pani Grażyno?
No bardzo proszę.
Dobra, pozdrawiam pani Edytko, moja fryzjerko najlepsza, ukochajsza. Trzymaj się tam, będę niedługo, no, <laughs> przed świętami. No bye.
Ale którymi?
Wyłącz pani, pani Grażyno. Już pozdrowiona Edyta, a co tam? Zależy mi, prawda? Pani, chodź, idziemy. Chodź, idziemy pani, bo nam zeżrą te pani parówki.
No tak. Wszystkie, no dobrze.
Pani jaki smak lubisz?
Ale czego?
Parówki.
Nie wiem, a rzadko jem parówki, pani Gieniu, nie mam pojęcia.
Pani są kabanosowe, pani zresztą ja pani wszystko powiem, bo pani widzę, będzie pani w życiu na Orlenie nie byłaś, pani.
No to już na miejscu. No, no rzadko.
Ja panią oprowadzę po tej galerii, tak, po tej galerii panią oprowadzę orlenowskiej.
Rzadko jadam w takich miejscach.
To chodź pani zbieramy, bo ludzie tutaj się gapią.
Dobrze, pani Gieniu. To bye.
Bye!
Proszę pomachać.